Czekamy sobie aktualnie na busika do Sihanoukville z Phnom Penh i po tych drutach wysokiego napięcia przed chwilą przechadzały się małpy. Sztuk kilka. Jedna nawet miała małą małpkę na pleckach.
Po 10 dniach, które spędziliśmy kolejno w Kuala Lumpur, Siem Reap i Phnom Penh, przyszedł czas na kilka dni błogiego lenistwa. Zazwyczaj nasze podróże wyglądają tak, że przeplatamy część intensywnej eksploracji z drugą częścią, w której dajemy naszemu ciału odpocząć. Nie inaczej było i w tym wypadku. Z samego rana udaliśmy się na dworzec autobusowy, z którego wyruszyliśmy do Sihanoukville, miejscowości położonej nad samą Zatoką Tajlandzką. Przejazd autokarem trwał około 7 godzin. Aktualnie w Kambodży budowana jest droga ekspresowa, która ma połączyć stolicę z wybrzeżem, co na pewno usprawni transport. Samo miasto z okien autobusu wyglądało jak jeden wielki plac budowy. Z późniejszych rozmów dowiedzieliśmy się, że za największe inwestycje odpowiedzialni są Chińczycy, którzy budują tam całą infrastrukturę hotelową. W porcie w Sihanoukville kupiliśmy bilety na łódkę, która miała nas przetransportować do celu naszej dzisiejszej podróży, wyspy Koh Rong Samloem. Po kolejnych 40 minutach i krótkiej przerwie na wyspie Koh Rong dotarliśmy na miejsce.
Bus odjeżdża za jakieś pół godzinki. Będzie jechało około 7 z przystankiem. 6 może. 6,5 chyba. No to czekamy. Jesteśmy już w naszym autobusiku, który ma siedzenia dwa po jednej stronie i jedno po drugiej. Rozkładane i do tego jakieś tutaj takie chińskie dziwolągi, które nie wiemy, co to znaczy. Pewnie autobus wyprodukowany w Chinach. Nawet emergency exit jest po chińsku napisane. <clears throat> No ale całkiem komfortowo, duży. Tutaj się Pauli udało wyczaić tłumaczenie na Google Translate. Jedno to jest volume, a drugie to jest channel. Więc pewnie można sobie jeszcze jakąś muzyczkę puścić dodatkowo w tym autobusie. Śmieszne. Kolejny przystanek, tym razem na szamę. Zamówiliśmy sobie pad thaia lekko ostrego, jajecznicę. No i wiadomo, jak zawsze kawka musi być. No to dojechaliśmy. Check-in. <coughs> A to jakiś speed ferry, to chyba inny. Ale można pokazać im. Jesteśmy aktualnie na przystani, można tak powiedzieć. Dostaliśmy takie od pana plakietki. Każdy dostaje inną, bo każdy na inną wyspę płynie i na inną plażę nawet na wyspie. Wysadzają na różnych plażach i mamy przyjść do pana za 10 czwarta, bo prom odpływa o czwartej. No to czekamy. Jest plaża, jest przyjemnie, są ludzie. Jest szama.
Jesteśmy my.
Tutaj się oddawało ticketsy. A stamtąd się szło niestety kawałek drogi, bo nas wysadził busem jakieś 300 metrów stąd. I trzeba było z buta iść, no ale tu by nie dojechał. Kalinka już spożywa piwko. Ciągle piwko będzie go pił. Ciągle piwko i zadowolona i uśmiechnięta, że pancake'a zje, a ja frytasy sobie wciągnę. Mam ochotę na frytasy, dawno nie jadłem frytasów. Wciągnę sobie frytasy, nie? A to pływa nasza szama. Ale się rusza szybko. Tak wygląda nasz prom. Promem to ciężko nazwać. Taka łódka, bym powiedział bardziej. Ale za to widoczek ładny. Ludzie sobie czekają. Ludzi to trochę, żeby nie było. Czekamy sobie na odpłynięcie naszego promu. Siedzimy sobie na zewnątrz. Ładnie w sposób sobie siedzimy. Proszę się uśmiechnąć.
No i czekamy, czekamy.
But outside the weather, water come here.
O! Big waves, dobra, to chowamy się do środka. Tak wygląda prom w środku. Siedzenia 2, 3, 2. Jak w samolocie. Płynęliśmy na miejsce, jeszcze czekamy na nasze bagaże. Wchodzą ludzie, potem wyniosą bagaże. Nasze bangalowki są gdzieś tam. Tam sobie ktoś płynie. Jesteśmy na miejscu. No, piaseczek bielusieńki. No. Także tak, także jesteśmy, idziemy sobie do hoteliku.
Się wybrały cioty na...
Idziemy sobie do naszego hoteliku. Mijamy kolejne. Zwiedzamy wyspę na razie z plaży. Plaża długa, parę kilometrów chyba. Siedzimy sobie na plaży. Jemy. A w zasadzie już zjedliśmy. Dopijamy piwko. Jest przyjemnie. Stolik numer 5. Jak się nazywa ta knajpa? Sweet Time. Rzeczywiście Sweet Time. Tym rzędy numer 1 przy samej plaży. Już woda nie widać, bo za ciemno. Hejka. Hejka. Bujasz się?
Karol, ruszżeś się.
Wow. Wyjdziesz za mnie, kochanie.
Już wyszło.
O. Fajnie.